Potrafisz się modlić? Ja myślałem, że potrafię. Brałem do ręki brewiarz, ale odmawiałem go, a nie modliłem się. Codziennie brałem do ręki różaniec i ani razu nie spotkałem się z Panem Bogiem. Wiesz, jak się nie modlić? Zacznijmy w ogóle od tego, dlaczego wziąłem brewiarz do ręki. Myślałem, że to jest modlitwa elitarna i jest trudna. W końcu nie każdy modli się brewiarzem. Ale to doświadczenie pozwoliło mi zobaczyć, że ja się nie modliłem. To było takie zwykłe czytanie. Chodziłem wtedy do szkoły i zwyczajnie nie wyrabiałem się z liturgią godzin. Przerwa za krótka, a tekstu za dużo. Ale to jeszcze nic. Wziąłem tą książkę do ręki dlatego, że powiedziałem: Panie Boże, no to muszę coś dla Ciebie zrobić, no. No to wezmę to, nie? Tylko że to nie miało nic wspólnego z modlitwą. Modlitwa jest to spotkanie z Panem Bogiem. Jest to mój przywilej, nie obowiązek. I to zmienia wszystko. Pierwszeństwo zyskała relacja, a nie forma. I to nawet nie chodzi, żeby modlić się inaczej i od teraz nie brać różańca do ręki. Skąd? Ale zwróć uwagę, dlaczego się modlisz. No to jak się modlić? Każdy do tego musi dojść indywidualnie. Dla jednych będzie to liturgia godzin, dla innych będzie to różaniec, dla jeszcze innych modlitwa myślna i tak dalej, i tak dalej. Możliwości jest mnóstwo. Ale tak naprawdę najważniejsza sprawa to modlić się. No bo jak chcesz mieć relację z Bogiem, nie mając relacji z Bogiem? Bo modlitwa to jest właśnie relacja. Tutaj mam taki kubek. Tu jest napisane pray harder. Można to przetłumaczyć jako módl się ciężej, módl się silniej. Ale w modlitwie nie o to chodzi. To moje hasło odnosi się do bardziej, głębiej. Chodzi o głębię, skupienie się na niej, o niepoddawanie się w momentach słabości i wracanie, jak się upadnie. I na koniec, jak się modlić dobrze? Tak, aby to było spotkanie z Panem Bogiem. Amen. Ten oto film rozpoczyna nową serię filmów na naszym kanale Kościół Powszechny. W tej serii będę brał takie tematy związane trochę bardziej z Kościołem. Zobaczymy, jak nam razem to wyjdzie. Gdzieś tam będziecie mogli zasubskrybować na YouTubie, aby nie przegapić moich nowych filmów. No i możecie też przejrzeć inne moje jakieś produkcje. Do zobaczenia.